Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i w końcu jestem traitorem z moim niesamowitym tutaj kolegą Mandziem. I moi drodzy, będzie dzisiaj, będą dymy robione fest. Subskrybujcie kanał, jak jesteście nowi oczywiście, standardowo. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, możecie też łapkę w górę zostawić. Jest ogólnie super. No i wszystko widać teraz. <laughs> Mandzio jest moim, nie wiem, Mandzio jest mistrzem, nie? Nie mogę. Chociaż? Czy jest jak Miki? Dobra, wchodzę do Wenta tutaj. I może zachodem się zabić. Kurde, słabo. Okej, pobejtujmy tutaj, żeby mnie ktoś zauważył, że jak coś to robię zadanie. No tu już trzeba myśleć, tu już trzeba myśleć. Dobra. Dobra, elo. Mister Blaszka S as fuck. I teraz tak, lecimy szybko po tlen. O nie, to nie tutaj. Trzeba szybko biec. O, dobra, biegniemy. No tutaj trzeba to ogrywać już dobrze. W sensie Blaszkę zabiłem w bardzo fajnym miejscu, że go z tej perspektywy nie widać. To jest generalnie super. Okej, udało się to ogarnąć, tu fantastycznie. Jak coś, to robię zadanie. Chyba chłopaki mnie widzieli. Super. Tu jest debiut, nie mogę go zabić. Nie ma też czemu. O, Mandzio tutaj biega, okej. Ej, to może być zarąbista rozgry... O nie. Okej, mamy dyskusję.
Dobra, mamy.
Na zdrowie, dziękuję.
Słuchajcie, są dwie osoby, które mogły walnąć Blaszkę.
No to nieźle!
Ile osób padło?
O, to masno.
Holy moly.
Przypał.
No to chyba... Tu...
Ja, Miki i Nexe to są dwie osoby, które mogły pokonać go.
W sensie?
Chociaż nie. Dobra, jest taka sytuacja.
Ja
Jeden z was, Miki albo Nexe, bo tylko byliśmy we trójkę na dole.
Dlaczego ja?
Blaszkę widziałem, jak robił questa, więc się od niego cofnąłem, przeszliśmy sobie.
A kogo w ogóle znaleźliśmy? Kogo w ogóle znaleźliśmy?
Ja znalazłem Blaszkę na dole.
Na dole.
Na dole.
Tak, zamknąłem, ewentualnie, kurde.
miałem przed chwilą, który przebiegał.
Ja tam robiłem...
Nie, totalnie mam mindfuck.
Ja powiem tak, ja tam robiłem questa, że napełniałem paliwo, a potem nagle wywaliło sabotaż i trzeba było iść naprawić tlen.
Wychodziliście dwiema dwójkami.
I tam pobiegłem.
Ja widziałem tylko na samym początku, jak pobiegłem tam z kilkoma osobami do kamer.
Ja też widziałem. Wtedy tam Nexa oraz Diabeł, nie?
Ja Mikiego w tej grze nie widziałem ani razu, szczerze.
No, jak to nie?
Nie raz nie widziałem.
Czy widziałem cię?
Ja cię przed chwilą widziałem, jak ty przebiegałeś
Ja widziałem,
A to może nawet
obok mnie.
ja się mijałem z Mikiem, ja go widziałem.
nie wiem, nie zwróciłem uwagi na ciebie. To może po prostu nie zwróciłem
Byłem przed
Dobra, słuchajcie,
uwagi na ciebie.
chwilą na dole.
ja Mikiego widziałem w jednej sytuacji. Jak wywaliłem śmieci, Blaszka wywalał śmieci na dole, cofnąłem się, żeby mnie nie dziabnął ewentualnie, bo mógł fejkować. Wywaliłem śmieci i wtedy wywaliło oksygen. Pobiegłem sobie w prawą stronę i z góry zbiegał w tym momencie Miki.
Miki zbiegał, więc automatycznie zacząłem przed nim uciekać i wtedy z lewej strony przyszedł Nexe.
Kurde, mógłbym go zwać.
I wtedy ogólnie wszyscy się rozbiegliśmy we wszystkie strony. Ale jako że widziałem, że Nexe cały czas chodził, sprawdzał sobie te kamerki, to co robi zazwyczaj jak jest innocentem, żeby sobie patrzeć spokojnie co się dzieje, to nadal stawiałbym na Mikiego. Z drugiej strony mamy Zachę i Mandzia, ale śmiem wątpić, żeby oni biegali jako mordercy we dwójkę cały czas, bo to by było totalnie bez sensu.
Ale byliśmy cały czas we dwójkę. W sensie Mandzia
No nie wiem, ja was widziałem akurat we dwójkę.
9 sekund, jaki vote?
uciekałem wręcz przeciwnie. Ja robiłem misję.
Ja Zachę też widziałem.
Zdaniem to jest Nexe.
Też Zachę widziałem.
Nie wiem, mimo to jest Miki.
Dobra, go.
No, no,
No nie.
Ja skipuję. Ja nie wiem, bo ja Mikiego widziałem bardzo mało.
dobra. Pozdro.
S. Dobra, czat. I teraz tak. No to ładnie.
Wow!
Nie!
No dobra, Imo... A, już nie może mówić. A, jeszcze Wiktorek.
Easy runda, Nexe!
Kurde!
Ale łatwo!
Mówiłem.
No nie, no gdzie...
Ale łatwo!
Ej, Nexe, ale pięknie ich włączyliśmy ich tam, gdzie nikt nie sprawdzał ciał.
W sensie... Tak! Ja w ogóle, wiesz, ja byłem w momencie, wiesz, tam te security Bladii może sprawdzić te
Pięknie.
Ale ja spieprzyłem, bo źle połączyłem wątki.
kamery, pobiegliśmy z nimi od razu ten!
Ty, Miki, z prawej strony, po lewej był trup, a ty z lewej przyszedłeś.
Ja pierdzielę.
Walnąłeś blaszkę i przyszedłeś na prawą stronę.
To było masne, w sensie no...
Nie, ja miałem strasznego pecha, bo chciałem zobaczyć, jak te kamery wyglądają, bo nigdy nie widziałem, a wtedy mnie załatwili
Zagramy jeszcze jedną tutaj. <laughs>
Dlatego byłeś super.
akurat.
No i akurat trafił na dwóch traitorów.
Dwoma mordercami do tych kamer.
Dobra, post dawaj.
To było genialne, to było serio genialne.
No ale nie, wbić trzeba tu nową grę chyba by.
Ale ewentualnie Blaszka też tak sobie idzie, idzie, patrzy, poszedł akurat, nie wiem, na sam koniec w ogóle takie strasznie ukryte miejsce.
Ja nie wiem, ja dwa razy sprawdzałem, czy ktoś za mną nie chodzi i tak patrzę. Dobra, teraz rzucam, nie, jeszcze nie, jeszcze ktoś tu idzie. Dobra, teraz, teraz, teraz i next.
<laughs> Elo.
Pojawił się znikąd.
<laughs>
Wiecie co,
Dobra, dawajcie, next rundę lecimy.
No za taką akcję, za taką rundę, za taką jedną rundę, moim
ja odrobinę zwiększam cooldown chwilę jeszcze.
Dobra, a gdzie jest Aliduba?
zdaniem łapka w górę i subskrypcja koniecznie,
A jest, jest. Tak cicho
Nie, to jest już
moi drodzy,
siedzi.
lecą.
koniecznie.
Lecimy.
Kończ film, nie, nie, jeszcze jedna gierka będzie grana, spokojnie.
Aj, no trochę pechowo, trochę pechowo.
Startujemy. To będzie dłuższa czat,
Miałem dwa głosy.
Oj, nie odezwałem się, zapomniałem, że mam na przycisk.
bo nie ma 8 minut.
Jestem cały czas. Po tej rundzie sobie na file to skoczę i gram dalej.
Okej, no i mamy debila, nie? No i mamy debila, no i mamy debila. Dobra, czat, teraz co innego. Ja idę kamerki posprawdzać. No i mamy debila, nie? W tym. No to jest żałosne. Nie, Bladii w tym momencie ma dość, nie? Bladii ma dość w tym momencie. Bladii ma w tym momencie czat dość. Bez kitu ma dość. Okej, emergency meeting.
Dobra, ja zwołałem, bo teraz poszedłem sobie też, byłem ciekaw zobaczyć kamerki i widziałem, jak Nexe skakiwał do Venta, więc no możecie mi zaufać, że...
Okej.
Co jest?
Wyszedł, czy nie?
Czemu on mnie sabotuje?
Go, jak wychodził z elektrycznego.
Nie no, ja tam poszedłem po prostu do elektrycznego.
No i ja nie odróżniam jak...
Dlaczego on jest ze mną i mnie wrabia, debil?
Ale wiedziałem...
A ja widziałem, jak wychodził z elektrycznego, no to przynajmniej mamy dwie osoby, które potwierdzają twoją wersję zdarzeń.
No, więc ja bym głosował na Nexe.
A ja jedyny podejrzany ruch, jaki widziałem, to jak wychodziłem z nawigacji.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że...
Blaszka zrobił dziwnego myka w moją stronę, bo się tak jakby próbował mnie...
Jaką myka? Minąłem cię po prostu.
Próbowałeś, ale nie!
Jezu, ale Miki, jesteś debilem!
Za mną, jak chciałeś mnie walnąć nożem.
Blaszka.
Trochę
Zaufajcie mi po prostu.
Przestraszyłem ciebie.
Zaufajcie mi i po prostu...
I prawie dostałem zawału serca.
Ja tam skipuję wołta.
Ja też skipuję wołta.
Dobra, no. Ufam, Uf.
Dobra, ufam Mikiemu.
Aha, no to dzięki. Ale...
Miki!
Miki jest debilem. Co jest grane w ogóle?
Bladiego?
Chłopiec ze mną w drużynie i na mnie głosuje.
A, lol.
Aha, no okej.
To był Nexe, to pytanie, czy nas właśnie oszukał.
Bloody, kocham cię.
Powiedz mi, Nexe, jaki był sens zabijania mnie w tym samym miejscu i to jeszcze przed Mikim? Nie kumam tego.
Dobra, hej, halo.
Dla mema. Nie, Miki jest debilem, jest największym debilem na świecie. Przecież w tym momencie Bloody zdradził, że Miki jest traitorem. Jak można być tak głupim? Nie wiem. Poproszę w komentarzu o napisanie, nie wiem, czegoś miłego dla Mikiego. Może, nie wiem, jego... No patrzcie, on ma czerwony nick. Ten debil ma czerwony nick. I co on zrobi? No baran, no. Biegnie. No kto jak kto, ale nie rozumiem. To jest najbardziej głupia gra, jaką kiedykolwiek grałem, chciałem powiedzieć, naprawdę. Tu jest alien, no i po co biegnie do Wenta? Wskakuj. No i nie wskoczył. Ja nie mam pytań. Przecież to nie ma prawa bytu. No i zabił Mandzia. Fantastycznie. No i Blaszka w tym momencie zgłasza i Miki wychodzi. Ja pierdzielę, nie mam pytań.
Dobra.
To padł?
Tak.
Nie mam pytań.
Mandzio,
Znalazłem Mandzia i w tym samym momencie Miki odbiegał od ciała Mandzia.
Gdzie było to ciało? Ja tego nie
Nie, nie wierzę w niego, nie wierzę.
Na Nexego, który był impostorem rzeczywiście, a Miki strasznie się pompował, żeby Nexe wywalić w
Nie wierzę. Nie wierzę.
No to jest trochę moim zdaniem dziwne,
poprzedniej nudzie.
Nie, nie wierzę w to.
ale no...
To jest 200 IQ zagrywka.
Blaszka, a co robiłeś w tym elektrycznym?
Ja miałem zadania w elektrycznym aż dwa. Jedno przesyłanie plików, a drugie naprawienie kabelków.
Spam this robota, bo Miki to idiota.
I nagle sobie schodzę do storage'u, żeby sobie iść dalej zadania robić i nagle spotykam ciała Mandzio, które
Fakty! Fakty! Cały czat ma w tym być.
Ja po prostu biegłem szybko do zadania.
akurat...
Jezu!
Alien, kto był z nami w adminie? Były trzy osoby, ja i ty i ktoś jeszcze.
Zaha chyba.
Zaha.
Ja biegłem po prostu pliki z
Tak mi się wydaje, no.
Nie wiem,
plikami po prostu, byłem skupiony bardzo na
Zaha
nie wiem.
zadaniu, Blaszka.
mnie też, że byłem aktualnie w elektrycznym, więc nie mogę nawet iść wtedy przez
Ja mam dość.
A gdzie znalazłeś ciało, Mandzia?
storage.
W którym miejscu?
Tak, to w magazynie na dole.
Ej, osoba,
Mówisz, że to Miki, tak?
W magazynie na dole.
która zabiła, może zgłosić, jakby znalazła ciało?
Ewentualnie to może być Zaha Alien przez to, że my byliśmy cały czas w admin roomie we dwójkę, a Zaha wyszedł sobie na dół.
A, też mi się wydaje. Potem zgubiliśmy go z oczu.
I nagle znalezione jest ciało.
A czy moim zdaniem Zaha też
Ja przyszedłem do was z admina na dole.
Nie, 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 ja szedłem od razu do elektrycznego, do Blaszki.
Inaczej.
Ta,
Zaha jakby chciał,
Ja chciałem...
ale szedłem do
to by mnie dawno
Ja wam czat
magazynu, co nie?
I na
zabił, wiesz?
muszę pokazać, ja wam na odcinek muszę pokazać
Zachę, no.
A,
Zaha jakby chciał, to by
czat.
Miki stary na Zachę, aha.
mnie dawno zabił.
Tutaj czat jest jak coś, na
No
Nie wiem, dziwne.
Twitchu. Zapraszam swoją drogą na streamy na Twitchu, polecam, polecam.
ufam
Nie wiem, kurde. A ja zrobię...
Diabeł, mówię ci, Zaha miał
Spam this
Dla mnie to jest dziwne, jakby
cały czas
robota, bo Miki to idiota.
Miki to był, bo
wszechświata, żeby mnie zabić.
Nie wiem, sorry Miki, ale...
jakby wiecie.
Kurde.
Naprawdę zrobiłeś takiego, że sobie wkopałeś najbliższego kumpla.
Możesz mi wytłumaczyć, dlaczego ty mnie wkopałeś,
Gdybyś się nie...
Miki 200 IQ, stary.
debilu?
Nie.
0 IQ!
Właśnie. Miki, jaki był sens wkopania Nexe tak
Miki, wytłumacz mi! Wytłumacz mi!
W pierwszej rundzie
dogłębnie?
W pierwszej
jeszcze!
No, po chwili, to racja, ale to było dobre.
rundzie! Jezu, czy ty jesteś... Nie wiem, jeszcze Bladii powiedział, jakim prawem ty to zrobiłeś przy Mikim?
Diabeł się na to nabrał.
No ciekawe, jakim prawem, no ciekawe.
I Miki jeszcze tak ciebie wkopał, poszedł i a, naskarżę na niego i myk!
Jezu.
Chcę zrobić po chwili.
Nie wiem, nie, ja mam dość.
O, come on.
Ja mam dość, ten odcinek był za mocny. Moi drodzy, życzę wam wszystkim miłego dnia. Young Miki to debil. Pozdrawiam, subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Pa, pa.